Me and my best friends forever till the end. Me and my best girlfriend. Oh, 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 let's be friends.
Friends!
Trudny wybór.
Właśnie wygrałam bilety na premierę nowego filmu z Kenem Bicepsem o przystojnym piekarzu, Piękna i Graham. Moje przyjaciółki i ja może nawet poznamy Bicepsa osobiście. O nie, katastrofa! To straszne! Mam tylko 3 bilety, a 4 najlepsze przyjaciółki. 4 absolutnie najlepsze. O, kogo mam wybrać? Stefani dosłownie uwielbia Kena Bicepsa. Tak samo Mia. Emma? Oliwii też nie zostawimy.
A czy ja mógłbym jakoś pomóc?
Wing Smiley? Ten prezenter?
Zgadza się! Zapraszam na teleturniej Kto jest najlepszą przyjaciółką Andrei? Dwie drużyny będą sprawdzać swoją wiedzę na temat Andrei, aby wygrać tytuł najlepszych przyjaciółek Andrei. Jesteście gotowe?
Gotowe, Wing!
Pierwsze pytanie. Jaka jest moja ulubiona piosenka?
Na zawsze razem!
Sprawdźmy, czy to dobra odpowiedź. Zgadza się!
O, hej! Pytanie drugie. Co najbardziej lubię jeść? Moje babeczki! To też bardzo lubię.
O! Andrea kocha puszyste naleśniki.
Tak? Nazwa mojego bloga?
O, ja to wiem, Aleja Andrei.
Super! W jakiej tonacji śpiewam Potęgę przyjaźni?
W tonacji naszych serc.
W tonacji C.
Okej, pora na zagadkę wizualną. Podpowiedź? To jest również gatunek muzyki.
Odpowiedź to jazz.
Brawo! Jazz to rodzaj muzyki i imię królika Andrei.
Następne pytanie. Gdzie się urodziłam?
W Heart Lake City.
Tak! Kto był pierwszą osobą, którą poznała w Heart Lake City?
Jej mama!
My mamy co innego, ale ogólnie to jest prawda!
Siostra Andrei jest o 2 lata młodsza. Nauczyciel od matmy. Kawiarnia parkowa. Komponowanie.
O, pora kończyć nasz turniej, a wynik to remis! To znaczy, że zwycięską drużynę wyznaczy Andrea!
Nie, to nie fair. Cofamy się do początku. Nie każ mi wybierać.
O, musisz wybrać! A więc powiedz, które to twoje najlepsze przyjaciółki? Przyjaciółki.
Nie chcę wybierać. Nie potrafię. Nie chcę. Ech, nie chcę. Nie chcę.
Obudź się! Wiesz, co się stało? Wygrałam 3 bilety na premierę filmu z Kenem Bicepsem!
Co? Wygrałaś? Nie, ja wygrałam.
Dziewczyny, nie uwierzycie! Wygrałaś 3 bilety na premierę filmu z Kenem Bicepsem.
Wygrałaś 3 bilety na premierę filmu z Kenem Bicepsem.
Zgadłyście! My też je mamy!
To świetnie, bo wszystkie będziemy mogły pójść na ten film. Hej, kto chce darmowe bilety do kina?
Ja!